Numer pieśni sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt sześć. Wesoły nam dzień dziś nastał, którego z nas każdy żądał. Tego dnia Chrystus zmartwychwstał. Alleluja, alleluja. Król niebieski k nam zawitał, jako śliczny kwiat zakwitał. Po śmierci się nam pokazał. Alleluja, alleluja.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami. Jezus nas zgromadził w ten kolejny dzień wielkanocnej radości, aby w Ewangelii przypomnieć nam, że Jego ciało jest prawdziwym pokarmem, Jego krew prawdziwym napojem. Zgromadził nas, aby nas nakarmić sobą, swoim słowem i nakarmić nas Eucharystią. Z wdzięcznością przeżywajmy to spotkanie, w którym tak bardzo jesteśmy obdarowani. A w szczególny sposób dzisiaj modlimy się za świętej pamięci Danutę w trzecią rocznicę śmierci, prosząc o radość nieba dla niej. A teraz stańmy przed Panem, który pragnie nas nakarmić swoim miłosierdziem. Uznając przed Nim nasze słabości, grzechy i ciemności, prośmy, aby Jego miłosierna miłość uzdrowiła nasze serca.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty nam dałeś poznać tajemnicę zmartwychwstania Pańskiego. Niech Twój duch miłości sprawi, abyśmy powstali do nowego życia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Szaweł ciągle jeszcze siał grozę i dyszał żądzą zabijania uczniów pańskich. Udał się do arcykapłana i poprosił go o listy do synagog w Damaszku, aby mógł uwięzić i przyprowadzić do Jerozolim, do Jeruzalem mężczyzn i kobiety, zwolenników tej drogi, jeśli by jakiś się znalazł. Gdy zbliżał się już w swojej podróży do Damaszku, olśniła go nagle światłość z nieba. A gdy upadł na ziemię, usłyszał głos, który mówił: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Powiedział. A on: Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Wstań i wejdź do miasta, tam ci powiedzą, co masz czynić. Ludzie, którzy mu towarzyszyli w drodze, oniemieli ze zdumienia, słyszeli bowiem głos, lecz nie widzieli nikogo.
Szaweł podniósł się z ziemi, a kiedy otworzył oczy, nic nie widział. Zaprowadzili go więc do Damaszku, trzymając za ręce. Przez trzy dni nic nie widział i ani nie jadł, ani nie pił. W Damaszku znajdował się pewien uczeń imieniem Ananiasz. Ananiaszu, przemówił do niego Pan w widzeniu. A on odrzekł: Jestem, Panie. A Pan do niego: Idź na ulicę Prostą i zapytaj w domu Judy o Szawła z Tarsu, bo właśnie się tam modli. I ujrzał Szaweł w widzeniu, jak człowiek imieniem Ananiasz wszedł i położył na niego ręce, aby przejrzał. Panie, odpowiedział Ananiasz, słyszałem z wielu stron, jak dużo złego wyrządził ten człowiek świętym Twoim w Jerozolimie. I ma on tutaj władzę od arcykapłanów, aby więzić wszystkich, którzy wzywają Twego imienia. Idź, odpowiedział mu Pan, bo wybrałem sobie tego człowieka jako narzędzie. On zaniesie imię moje do pogan i królów i do synów Izraela. I ukażę mu, jak wiele będzie musiał wycierpieć dla mego imienia. Wtedy Ananiasz poszedł, wszedł do domu, położył na niego ręce i powiedział: Szawle, bracie, Pan Jezus, ten, co ukazał ci się na drodze, którą szedłeś, przysłał mnie, abyś przejrzał i został napełniony Duchem Świętym. Natychmiast jakby łuski spadły z jego oczu i odzyskał wzrok i został ochrzczony. A gdy spożył posiłek, wzmocnił się. Jakiś czas spędził z uczniami w Damaszku i zaraz zaczął głosić w synagogach, że Jezus jest Synem Bożym. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Całemu światu głoście Ewangelię. Całemu światu głoście Ewangelię.
Chwalcie Pana wszystkie narody, wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Całemu światu głoście Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim jestem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, nauczając w synagodze w Kafarnaum. Oto słowo Pańskie. <clears throat> Jeżeli chleb jest prawdziwym ciałem Chrystusa, a wino prawdziwą krwią Chrystusa, to jakże wielką moc mają słowa Jezusa. Słowa Jezusa zmieniają istotę chleba i istotę wina. I chociaż na zewnątrz <clears throat> doświadczamy ich nadal w smaku jako chleba, jako wina, także patrząc na nie widzimy chleb i widzimy wino, to zmienia się ich istota, bo słowo Jezusa ma taką moc. I słowa Jezusa wypowiadamy nad chlebem i nad winem w Eucharystii. Ale nie tylko nad materią mają taką moc słowa Jezusa, także nad życiem człowieka. Dzisiaj widzimy, że Jezus przemówił do Szawła i zmienił diametralnie istotę jego życia. Zmienił mu całe życie, cały sens, nawet rzeczy praktyczne, które robił, słowa, które potem mówił. Słowa Jezusa zmieniły sedno jego życia, miały taką moc. Dalej te słowa Jezusa <clears throat> zmieniły także życie Ananiasza. Ananiasz nie miał ochoty rozmawiać z Szawłem, bał się go, uważał go za wroga, grzesznika, mordercę i tym wszystkim Szaweł był. <clears throat> Ale słowa Jezusa przekonują serce Ananiasza, zmieniają jego życie i uruchamiają także jego postępowanie w nowy sposób. Idzie do Szawła i przekazuje mu słowa Jezusa. Więc ogromną moc mają słowa Jezusa, ogromnie zmieniają nasze życie. Więc pewnie jest to dla nas zachęta do tego, żeby słuchać Jezusa. Tutaj dzisiaj mamy w tym pierwszym czytaniu takie doświadczenie, że ta, ten dialog jest wewnętrzny. Tak? W czasie modlitwy Szaweł słyszy Jezusa, Ananiasz słyszy Jezusa. <clears throat> Jeżeli w naszym życiu nic się nie zmienia, to może dlatego, że dużo mówimy do Jezusa i to też jest ważne, są też takie etapy, ale jesteśmy zachęcani, żeby z tego etapu mówienia przechodzić także do etapu słuchania, żeby coś się zmieniło w naszym życiu, żeby coś się zmieniło w naszym wnętrzu. Pewnie to jest jeszcze łatwe, kiedy rzeczywiście w tej modlitwie, w tym wewnętrznym dialogu słyszymy słowa. Trudniejsze pewnie, kiedy Jezus posługuje się także milczeniem. Kiedy Bóg, jak to mówimy, milczy, nie słyszę Go, to także potrafi diametralnie zmienić nasze życie. Czasami w taki sposób, że zmusza nas do bardziej uważnego słuchania, do wyćwiczenia słuchania. Może tej umiejętności nie mamy. Skoro ktoś nie mówi, to może czeka, żeby coś mógł powiedzieć, to ja muszę nauczyć się, wyćwiczyć się w słuchaniu.
I czasami Pan Bóg dużo czyni w naszym życiu przez swoje milczenie. Jest to Jego sposób komunikacji, że zmusza nas do zatrzymania, do wyćwiczenia słuchania. Zmusza nas do zatrzymania hałasu, zmusza nas do zmiany także tego, w jaki sposób korzystamy ze słów, z informacji, które do nas płyną, w jaki sposób przeżywamy nasze różne hałasy i zgiełk w życiu. I w ten sposób także cisza, która jest sposobem komunikacji Boga, także może dużo zmienić w naszym życiu. Ale także myślę, że zaprasza nas to też do takiej odpowiedzialności za nasze słowa, że nasze słowa także mogą wiele zmienić. Możemy czasami zrobić sobie taki eksperyment i wyciszyć wszystko w domu i zobaczyć, jakie słowa ciągle tam jeszcze wiszą. Czy tak ten klimat, kiedy nastanie na chwilę cisza, jest przyjazny czy nieprzyjazny? Czy jest pełen pokoju, czy jest pełen niepokoju? Jeżeli dużo słuchamy informacji, no to one tak nami też manipulują. Mówią o niepokoju, mają nadzieję, zmanipulują nas, że znowu ich posłuchamy, tych różnych mediów, czy się, żebyśmy się mogli dowiedzieć, czy może już jest spokój. I będą nas tak karmić niepokojem. Jak czasami wszystko wyłączymy, to wisi gdzieś ten niepokój. Wiszą gdzieś nasze kłótnie w domu. Wiszą różne słowa. Czasami wisi pokój. Czasami ściany naszego domu są przepełnione pokojem, miłością, życzliwością. Warto się czasami jakoś tak wczuć w to, jak wielką moc mają nasze słowa także nad materią, tak jak słowa Jezusa nad chlebem i wino, jak, jak napełniają nasze domy i napełniają też nasze serca. To, co tam wpuszczamy, ma moc tworzyć rzeczywistość. Warto czasami pomyśleć, czy potrzebuję coś mówić, czy może potrzebuję wejść na ścieżkę milczenia, może nie warto czegoś mówić, co byłoby raniące, niepokojące, burzące pokój, burzące relacje. Czasami naprawa idzie przez lepsze słowa, przez inne słowa, lepsze niż przedtem. A czasami uzdrowienie idzie przez więcej ciszy. Potrzebujemy w tym jakoś rozeznać, posłuchać Jezusa, do czego nas bardziej zaprasza. Czy potrzebujemy jeszcze więcej słów, czy czasami potrzebujemy dużo więcej ciszy? Co będzie bardziej uzdrawiające? Prośmy Pana, abyśmy wierzyli w moc słów, Jego przede wszystkim, ich słuchali, w moc tego, co On nam przekazuje, słowami czy czasami ciszą. I abyśmy też podejmowali wysiłek nad tym, czym my napełniamy nasze wnętrze, naszą głowę, nasze serce i wnętrze naszych domów, jakimi słowami i jakim rodzajem milczenia. Amen.